Po zakończeniu procesu rekrutacji postulanci odbywają szkolenie, które finalnie przygotowuje ich do prowadzenia własnego sklepu. Część teoretyczna odbywa się w centrali, a część praktyczna w sklepach. Pan Tomasz Walkowiak, właściciel dwóch sklepów Intermarché, tak wspomina swoje szkolenie.
System szkoleń dla postulantów Intermarché trwa od 5 do 6 miesięcy. W trakcie przeszedłem przez cały system modułów teoretycznych, jak i praktycznych. One tak przeplatały się, czyli mieliśmy sytuację, kiedy 2 tygodnie najpierw poznawałem teorię i kolejne 2 tygodnie już w praktyce w sklepie poznawałem szczegóły właśnie działania poszczególnych działów. 5 miesięcy wydaje się bardzo długim okresem, ale powiem szczerze, to jest doskonały czas na to, żeby poznać wszystkie tajniki funkcjonowania sklepu, ponieważ przechodzimy przez wszystkie działy, tak? Od kas po produkcję również mięsną. Poznajemy również działy, które są bardzo potrzebne później w zarządzaniu firmą, typu księgowość, kadry, zarządzanie zasobami ludzkimi. W związku z tym całość tego programu jest tak skomponowana, żeby w zasadzie kończąc ten cykl pięciomiesięczny móc zarządzać taką firmą, jaką jest właśnie sklep Intermarché.
Kandydat jadąc na sklep, tak, ma kontakt z właścicielem sklepu. I ten kontakt tak naprawdę jest bezcenny, tak? Uczy się, w jaki sposób prowadzić własny punkt sprzedaży.
Uczestniczyłem podczas tego szkolenia w dwóch otwarciach, w dwóch lokalizacjach i to były najważniejsze momenty tak naprawdę całego szkolenia, bo to było skupienie wszystkiej, całej wiedzy, którą posiadłem w ramach teorii i w ramach praktyki. To pozwoliło mi tak naprawdę spojrzeć również na własne otwarcie, czy też reotwarcie w zupełnie inny sposób, bo ja byłem w stanie przewidzieć pewne rzeczy z dużo większym wyprzedzeniem i zadawałem sobie pytania jakby nie w tygodniu tuż przed otwarciem, ale parę miesięcy wcześniej. Robiłem sobie notatki, zapisywałem punkty, które muszę przewidzieć i oczywiście nigdy nie przewidzimy całości sytuacji, ale powiem szczerze, bez tych dwóch bardzo wartościowych doświadczeń, no byłoby mi ogromnie ciężko.
Nie tylko właściciel sklepu poświęca swój czas, prawda, na szkolenie postulantów, ale też mają oni praktyczne spotkania w sklepach, tak, z trenerami, czyli ze szkoleniowcami, którzy poświęcają im swój czas i omawiają poszczególne elementy szkolenia.
Te osoby znają nie tylko teorię, ale znają właśnie funkcjonowanie sklepów i te problemy, które później przez wiele lat będzie trzeba rozwiązywać na co dzień. Także to są osoby, z którymi można było rozmawiać o sprawach czysto sklepowych, prawdziwych kwestiach, które wynikają z pracy Intermarché.
Proces szkolenia kończy się egzaminem, który ma charakter obrony pracy dyplomowej. Na podstawie dostarczonych przez szkoleniowców informacji postulanci przygotowują plan biznesowy i plan działania dla konkretnej lokalizacji.
Po zaliczeniu egzaminu postulanci są gotowi i dobrze przygotowani do prowadzenia własnego sklepu.